To jest moja Biedronka w Minecraft. Craft. Budowałem ją w pięć godzin. Zobaczcie. Jezus Maria, jak ona wygląda. Ja piernicza Biedronka. Chodzimy tu. Tutaj wejście. Zobaczcie, tutaj tak długo to budowałem. Bra- musiałam brać te oto rzeczy do naszego sklepu. Zobaczcie. Jezu, jak to ja pierniczę wygląda. Dobra, dobra. Dobra, witam w kanale Mi, Mi, MiMinecraftvirus. Rus. A dzisiaj witam w, w, w oczywiście seria jaka seria, która mia, seria grawitacji. Oczywiście seria Biedronka będzie dopiero za kilka dni. To więc lepiej, żebyście poczekali, ale dobra. Idziemy do jaskini i piasek skopujemy. Gravel oczywiście nam jest, nie jest nam potrzebny, ale dobra. Idziemy pod, pod ad do jaskini. Tutaj znajdziemy dużo, dużo naszych rzeczy, które są nam potrzebne do tej oto naszej tej, tej, tej oczywiście serii. Nasza seria będzie trwać od dwudziestego pierwszego grudnia dnia aż do, do, aż do dzisiaj. To więc lepiej, żebyście dobra, czyli dzisiaj kończy się ta seria i dzisiaj jest ostatni odcinek z serii Grawitacja. Jutro będzie oczywiście nowa, nowa seria Biedronka. Ta, a zaczynamy. Do, dobra, dobra, skopujemy drzewo. Ekwipunku bierzemy oczywiście to ognisko takie, żeby się mogło tak zrobić. No i patrzcie, tutaj musimy dać to, żeby to tak leciało, a ja tutaj, tutaj będę miał na grawitacji dużo rzeczy, to więc wykopmy, weźmy i tutaj sobie taką fajną rzecz. Rzecz, dobra, dobra, to więc tutaj dajmy jedno ognisko, które będzie, które będzie nas spalać, jak wejdziemy, chyba, coś takiego. Ja dawno nie grałem w No w sumie od dwudziestego pierwszego grudnia nie gram. Gram. Dobra, zobaczcie, jak ja mam fajnie. Kurde, wykopnij to. Bo mamy iść na tą serię bardzo, bardzo, bardzo daleko. No i teraz damy sobie tu ognisko, żebyśmy widzieli. Widzieli teraz. Zagraliśmy film. Widziałem to, który nam daje oczywiście efekt ognia. No, nie, dobra, szybko. Ja mam odporność na ogień. Tutaj, kurde. Dobra, i patrzcie, wyszłam z tamtej dziury. Miałam, mam takie oto, to kurde, jaka. Widziałem, że to kurde z ekwipunku wyrzucę to, bo nam to nie jest potrzebne do dzisiejszej teraz. Ej, pieniądze tu gdzieś są moje. Gdzie tu są pieniądze? To jest taki blok pieniędzy. Jezu, gdzie to jest? Ilu to znalazłem? Taki zielony, długo. Dobra, widzowie. Grawitacyjna, fajna gierka. Fajna. Mam tarczę. Dobra. Ścina. Ścina. Zbieramy. Chyba jak tutaj mam ryby, możemy sobie zrobić, kurde, taki mostek. Dobra, biorę to z ekwipunku do mojego, kurde. Dobra, budujemy, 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 budujemy. No i na tą serię tak to będę budował. W sumie to ostatnia seria to jest finał, to jest tej serii. Więc tak budujemy, budujemy. Ostatnia seria na tym kanale robię. To jest ostatnia seria. I tutaj mamy naszą tajną. I tutaj mamy, kurde, oto. Czyli tutaj musimy dać kilka bloków na tą serię. Ja i dziękuję za oglądanie tej serii. Niestety się nie widzimy na tej serii. Widzimy się, nie wiem, na jakiejś serii.